Vander kradnie złoto ze studia.
Witam Was z Warszawy, z hotelu Hamilton. Jestem tutaj, ponieważ sprowadziło nas, influencerów, streamerów, graczy Riot Games razem z Polsatem na pierwsze polskie All-Stary. To jest się nazywa Polski Weekend Gwiazd, no ale to jest coś na wzór z All-Starów. Będzie wiele znanych osób, jak Jankos, Kikis, Delord, Woolite. No po prostu e, na pewno ich znacie, a jak nie znacie, to poznacie. I pomyślałam, że nagram z tego vloga, bo po pierwsze fajnie udokumentować takie wydarzenie, a i chcę Wam pokazać, jak to wygląda tak od naszej strony. Wszelkie jakieś tam nagrywki, sesje zdjęciowe, samo wydarzenie, tak powiedzmy, zza kurtyny. I mam nadzieję, że Wam się spodoba. A teraz Was zapraszam na room tour hotelowy i miłego oglądania. Mamy po przejściu przez drzwi. Tutaj mamy nasz pokój, na lewo mamy łazienkę. To, na co wszyscy czekają oczywiście. Proszę bardzo, nie ma za co. Tutaj nasze lustro. Tak teraz wyglądam. To, patrzcie, na światełko jest mega, mega fajne. Lubię takie bajerki, ale co najbardziej lubię, to wanna. I zobaczcie, co tu mam. Czy nie jest piękna? Mogę mieć stopy tutaj, głowę tutaj, mogę się cała położyć, mogę się utopić. O niczym więcej nie marzę. Wczoraj się myłam dwie godziny i tak zamierzam każdy wieczór spędzić, bo jest super. A teraz tak wygląda pokój. Patrzcie, jakie mam piękne łóżko. Już troszkę już było spane tutaj, więc jest słabo wygląda, ale jest mega wielkie, bardzo wygodne. A dobrze wiecie, że u mnie w pokoju jest malutkie łóżko w domu, mam malutki pokoik, więc dużo nie mieści. Tutaj nam wpada światełko z e, okna sufitowego, chyba tak się mówi. A tutaj jest kolejne okno i no widok jest no taki sobie, ale nie narzekajmy. Też jest fajnie. Tutaj, <laughs> tutaj nagrywałam nasz wstęp. Nie mogłam, jakby mój statyw jest za mały, więc musiałam sobie radzić troszkę inaczej. Na tym stał sobie aparat. Ale działa, więc nie oceniajcie mnie, ważne, że działa. Taki coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie. I tak wygląda mój pokój. Teraz na y, dwunasta muszę być gotowa na Media Day, czyli pojedziemy do studia Polsatu. Tam mnie umalują, bo jak widzicie, jestem bez makijażu. Zobaczymy, jak mi pani umaluje, może zrobię jakieś zdjęcia przed i po. Zobaczymy. I tak czy siak będzie tam jeszcze z mojej sesji tabasko, woolite i kikis. Może poproszę, żeby troszkę też pokamerowali. Zobaczymy, co wyjdzie. I widzimy się wtedy na Media Dayu. Hejka, ja już umalowana, uczesana i gotowa na nagrywki. Z tego co wiem, czekają mnie teraz jakieś setki, czyli takie jakby krótkie urywki filmu, jakieś wideo i sesja zdjęciowa, więc jesteśmy dzisiaj, wyglądam jak gwiazdy. Miał być taki klimat właśnie taki, nie wiem, sylwestrowy, królewski, nie wiem, coś w tym stylu. I myślę, że no ja pierwszy raz jestem na takiej sesji umalowana i szczerze mi się podoba. Także dajcie znać, czy wam się tak też taka odsłona nieuczesanej, uczesanej podoba. I zobaczymy, co będzie potem. Właśnie nagrywam w trakcie sesji vloga, więc nie wiem, co robić, nie wiem, co mówić, nie mam pojęcia.
Zaganiać. To lepiej chyba nie.
Będę raz w tym filmie. Dawid.
Nieuczesana, nieuczesana, nieuczesana. Nieuczesana. To jest materiał nieuczesana. Oglądacie nieuczesana. Subskrybujcie nieuczesana.
Będę, będę raz w tym materiale i akurat jak jem jeszcze słodkie. Będzie, że gruby siedzi i je po rogach, po kątach.
To prawda, ale zawsze tak wychodzi.
Jest Mikołaj obok, oddaj mu.
Jest dwóch grubych, jeden nie je, drugi je. Średnia wychodzi taka, że gruby tylko w połowie czasu je, więc gitu.
Czemu my go zatrudniamy?
Mhm.
To czyli robimy to.
No, będzie okej.
Okej.
Dobra, dzięki bardzo.
Piąteczka.
Przepraszam. Ale nie, jednocześnie miał włosy jeden do jednego jak ty i nawet z twarzy. Cię tak dosłownie zacząłem się zastanawiać.
Gruby, który ma długie włosy, to jestem ja.
Nie, zacząłem się zastanawiać, czy to nie jesteś ty. Nieironicznie przez dwie podróże autobusem miałem takie, czy to jest tabasko, czy nie. Odpalałem w autobusie twoje zdjęcie i patrzyłem, nie no, troszeczkę nie, bo nie ma wzrostu. Wtedy. Ty jesteś przepiękny, Wojtuś. Jesteś jedyny w swoim rodzaju.
Dzięki.
Ha!
Gej! Chociaż tu Maguire stoi, nie wiem, czy powinienem tak żartować tutaj. <laughs> Akurat.
Nie, ale oni nie wiedzą.
Five minutes later.
Witam ponownie. Ja już po wszystkich nagrywkach, zdjęciach, już wszystko jest za mną. Pomogłam w nagrywaniu e, trasy po studio dla Polsat Games na Instastory. I teraz czekam na swojego busa, który zawiezie mnie prosto do hotelu. I szczerze się nie mogę go doczekać, bo jest już dwudziesta. Miałam skończyć e, nagrywki o piętnastej, więc troszeczkę się przedłużyło. I jestem bardzo zmęczona i bardzo głodna. I chciałam odpalić streama, ale niestety chyba zrobię to dopiero jutro. Może przed e, All-Starami, może po. Jeszcze zobaczymy. Tutaj jest Niku. Niku, czy chciałbyś coś powiedzieć do widowni?
Witam bardzo serdecznie. Jace Diana O P mówię nam.
<laughs> Tak czy siak zapraszam Was na e, kanał Polsat Games, gdzie zobaczycie te nasze polskie All-Stary. Do zobaczenia! Hejka, jest druga w nocy. Ja dopiero co wróciłam z takiej posiadówy troszkę i szczerze nie mam pojęcia, o czym ludzie tam rozmawiają, bo to są głównie esportowcy, jacyś, nie wiem, kasterzy, analitycy i oni wszyscy w tym siedzą tak bardzo, bardzo, a ja jestem w Platynie dwa, więc nie mam pojęcia, o czym mówią i sama nie mam jak dorzucić swoich pięciu groszy, bo albo mają już stare historie, bo to już są tacy starzy kumple, wszyscy są super, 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 e, ze sobą się lubią i tak dalej i mają swoje stare historie, swoje przeżycia, albo wtedy mówią o tych historiach, że przynajmniej je wspominają, albo mówią o rzeczach z, ze sceny pro, albo do swojego solo queue i ja ani ich tak dobrze nie znam, żeby mieć jakieś historie, ani nie znam się na scenie sportowej i jak ktoś wchodzi nowy, to mówiłam: ej, ej, a kto to, kto to, a co gra, jaka linia, a dobra, dobra. I tak było za każdym razem, więc też się nie podzielę z nimi historiami z mojej Platyny dwa, dlatego troszeczkę się tak nie wykazałam, troszeczkę byłam taka trochę dziwna i tak bardziej tak, no, no, super historia, nie mam pojęcia, o czym mówisz, ale jest super, dobrze się bawię. I też się każdy był miły, każdy jest taki sympatyczny, tylko czuję się taka trochę wybita z rytmu, no ale może też wina godziny. Także ja teraz idę do wanny i wracam do łóżka z Wiedźminem Nowym. Zobaczymy, jak, jak mi się spodoba. Dajcie znać, jak Wam się podoba w komentarzach. I zapraszam Was wtedy na kolejny dzień, który już jest dzień z tym weekendem gwiazd. Też do zobaczenia. Hejka, jest poniedziałek. Pff.
Hejka, jest sobota dwunasta zero zero. Za pół godziny mamy busa e, do studio. Mm, Transmisja się odbędzie dopiero o piętnastej trzydzieści, więc będziemy mieli tak gdzieś dwie i pół godziny na ogarnięcie się. I ja dostałam informację, że muszę się jako tako umalować. I no szczerze zrobiłam co mogłam, prawda, bo tyle ile to potrafię się umalować, ale szczerze jak tego, jak zobaczyłam jak tamte panie w studio malują ładnie, to mam nadzieję, że jakaś tam jakoś poprawi troszeczkę, już może brwi troszkę inaczej, może jakiś tam kontur, no cokolwiek po prostu, bo jak zobaczyłam jak wczoraj wyglądałam, to chcę tak wyglądać jeszcze raz. <laughs> Też zobaczymy, może się uda kogoś przekonać. Tak czy siak, my już po śniadaniu sobie wszyscy zjedli, niektórzy zaspali. <laughs> To wiadomo, standardzik. A ten, a teraz czekam na busa, oglądam finał Wedla, bo jest prawdopodobieństwo, że będę wystawiona w kategorii T F T, a jak wiecie, co prawda w pierwszym secie miałam Diament dwa, o tyle w drugim secie, czyli obecnym, mam Silver dwa. <laughs> Także no, troszeczkę muszę być słabo, a pomyślałam, że jeśli, jeśli, jeśli mam gdziekolwiek się wykazać na przeciwników z jakichś tych esportowców, nie? No to T F T jest moją jedyną nadzieją, ponieważ wiecie, oni grają w Lola na światowym poziomie, no niektórzy z nich, a ja gram na poziomie platyny. I dlatego chciałabym się wykazać gdziekolwiek, bo no wiem, że w LoLu nie ma, nie, nie ma jak, nie ma jak, także mam nadzieję, że T F T jakoś pójdzie. E, wiem, że chyba będę może w Urfie, chyba w Urfie. Pytam się na czacie, mówicie, żeby piknąć Zeda. Vander też mówi, żebym piknęła Zeda, ale ja nie gram Zedem, ale mówi, że to bardzo łatwe, więc nie wiem, raczej tego nie zrobię, raczej piknę coś swojego normalnego i zobaczymy, zobaczymy, co się uda. Teraz jak trzymacie za mnie kciuki. Ja ten, a ja teraz jeszcze do, oglądam sobie odcinek Wiedźmina, troszkę pooglądam Wedla i widzimy się w studio. To do zobaczenia. Agresivo, powiesz coś do dla moich widzów.
E, hejka, e, właśnie trenujemy tutaj z nich. O, Orianę wziąłeś! No powiem ci, że to chyba nie był najlepszy wybór.
Ale Urfa planujecie, czy coś innego?
E, nie, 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 trenujemy jeden na jeden. Właśnie testujemy, jakie postacie będą najlepsze. Ty chyba też grasz jeden na jeden, wszyscy grają, co?
Niestety to... <laughs>
I co, masz jakieś zaplanowane postacie, które będziesz grać?
Ja jedynie na co wpadłam...
Albo w sumie może nie zdradzaj mi lepiej, co? Jeszcze jak się trafimy?
Wiesz co, chyba i tak ja na pierwszym spotkaniu przegram, nie wiem, że się nie spotkamy.
Nie, no to nie możesz tak mówić, no.
Moją taktyką jest branie postaci, która, która nie dotknie innych. Będę...
Ale ty chyba w T F T będziesz grać dużo, nie?
Znaczy, mam nadzieję jeszcze, chociaż w poprzednim secie miałam Diaksa, teraz mam Silvera, więc nie wiem, czy to jest dobrze. <laughs>
A no ja akurat właśnie mam w planach e, T F T ominąć szerokim łukiem, więc e, mam nadzieję, że będzie takie wybieranie, że wiesz, e, ten kto sobie wybierze w co chce grać, to będzie w to grał, bo ja mam nadzieję, że akurat jakieś różne zabawy to mogę w nich brać udział, ale T F T to tak niezbyt, no.
Dobra, to znaczy jak wyjdzie. Patrzcie, tu jest Studio, główna hala zdjęć Polsatu. Tu się dzieje magia. Tutaj będziemy chodzić na sam środek. Tam ludzie chillują. Dzień dobry! I co tu jeszcze mogę pokazać? Hejka! <laughs> Tu jest nagrywany Instastory Polsatu. <laughs> Cześć czajek, powiesz coś dla widzów?
Mm, Kogo widzów?
Moich widzów oczywiście.
A, no to witam.
<laughs> Jest trochę głośno. Ja już umalowana, pani się zlitowała nade mną i zrobiła mi ładny makijaż, także jestem zadowolona bardzo. I dostaliśmy już własne bluzy. Nie tu. Ich. Cyk. Ma z tyłu, nie, uczes- nie, nie pokażę wam. Z tyłu mają każdy nick. Jeszcze jest chyba troszkę za mała, ale się trochę przeliczyłam z, moim, z moją dietą. Ale no zobaczymy jak wyjdzie. Także jak już wiem, jak zostałam przeszkolona, jak wychodzić na środek sceny w Ultralidze. I ten, i niedługo zaczną się urfy, bo zaczynam od urfa. Potem nie mam pojęcia co będzie, ale będę uczestniczyć w urfie, T F T i chyba pięć na pięć. Także dam sobie wszystko, zobaczę jak wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie dużo zabawy i życzę powodzenia. <laughs>
To co wiesz, Michale, bez kompleksów podchodzi do tego pojedynku i to widać na samym początku, bo eliminuje Creaton!
O!
Wszystko Creaton spalił swojego ultimate'a i chciałem poruszyć jeszcze jeden ważny aspekt,
Surprise, motherfucker.
O!
ale może o tym za chwilę, bo nieuczesana znowu próbuje to zrobić.
Ignite! Ignite! Bariera tego nie wytrzyma po prostu i... I kto? I oczywiście
Uśmiecham się.
G G, well played.
Nie wiem jakim cudem, ale wygrałam na Creatona i się cieszę. <laughs> Nie wiem. Tak czy siak, e, dzisiaj już jeszcze czeka mnie... E, dzisiaj jeszcze czeka mnie T F T. Byłam jakimś cudem zapisana na wszystkie pięć konkurencji, ale powiedziałam, że nie chcę iść na kalambury, bo szczerze trochę nie wiem, nie wiem, nie chcę, żeby było cringe, więc po prostu pomyślałam, że trochę przerwy mi się przyda. Bo a jeszcze pobiegam z kamerą i tak dalej, to się przyda. E, teraz będę udzielać takiego mini wywiadu e, Frenzy a propos dokumentu Polskiej Społeczności Lola. I zobaczymy, jak to będzie. Tak, czy się się cieszy z tego jeden na jeden, to ja wiadomo, dawno, dawno, dawno on nie grał i z tego co wiem nadal gra sobie, nie wiem, może raz na dwa tygodnie, ale raczej jest super.
Uh, Duskblade albo Youmuu, któryś z tych dwóch.
Okej, okej, okej. Autospacing?
Co leci do przodu?
Serio, aż tak?
Ale nie nałożony snare, Ignite zmarnowany w tym momencie, ucieknie nieuczesana i dwa summoner spele zmarnował teraz aby na pewno jeden, dwa, trzy i ten
Ulti niedługo wraca.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
trafia!
Sylwan, jak ci się podoba nasz event?
Co mogę powiedzieć? Profesjonalna realizacja, e, najlepsze gwiazdy polskiego formatu. <laughs> No fajnie jest, co mogę powiedzieć? To jest chyba, chyba, chyba pierwsze All Starsy polskie, nasz polski weekend gwiazd. Eee, no i mogę się cieszyć, że coś takiego powstało w ogóle. No w sensie ja się jaram, no bo jako komentator zwykle się komentuje to samo ciągle, no klasyczne pięć versus pięć, B O jeden, B O trzy, B O pięć, a to jakieś jajcerskie tryby sobie można pokomentować.
I o to chodzi. A komu kibicujesz? Team Veggie czy Team Jankos? No, no. Pamiętaj, gdzie jestem, nie?
To się... A... A z rozsądku Team Veggie raczej, ale serduszkiem Team Jankos, no. Sorry. Przepraszam. Przepraszam.
Okej, dobra, super. Dzięki. Jestem już po przedostatniej konkurencji, to było T F T i jestem mega zła na siebie, bo ze stresu nie zrobiłam podwójnej szpatuli i zmislikowałam i to no zrobiłam okropne po prostu rzeczy, no. Muszę się najwyraźniej przyzwyczaić jeszcze do takich e, eventów, spotkań, a komedyja, a to oglądałeś nasz turniej?
E, nie, ale widziałam, jak umarłaś i było mi bardzo smutno.
O, dobra, to co ci ją wsparcie, dzięki.
Znaczy powiem, powiem tak, no ja nic nie rozumiem.
Mi też było przykro, tak czy siak, bo...
Ja w życiu nawet jednej gry nie zagrałam w T F T, więc dla mnie oglądanie tego to jest takie...
Aha. <laughs> Tak czy siak teraz...
Ale ładnie wyglądałaś!
Dzięki. <laughs> Tak czy siak teraz e, czeka nas pięć na pięć z coachem. Nie, jestem chyba z linii na Delordem, co będzie na pewno ciekawe. E, jestem versus komedyja. Dobra, ona jest mainem jungli, ale jest za to super dobra, a ja nie jestem super dobra. Także jak zobaczymy, jaki będzie pojedynek, myślę, że może być ciekawie. Tak czy siak, dam wam jeszcze relację po całym evencie. Jak mi się podobał mecz?
Kurde, fajnie, no ale jak, jak już mówiłem, tak się bałem, jak się dalej złapać na końcu.
<laughs> Uwierz mi, ja bardziej.
Ten stopoczek wleciał, no i tu już biegnie z hukiem, pięć osób dookoła. Dobra, wyfluszowałaś. Dały radę, fajnie.
A ty tabasko, jakie wrażenie z supportowaniem Nieuczesanej?
Fajnie się grało w sumie.
Tak?
No zabiliśmy dwa, zabiliśmy dwa na dwa Vandera i Jacktrolla.
Mam potencjał, powiedz, że tak. Ej, właśnie.
Typ grał najmocniejszym supportem w mecie.
Dokładnie.
Nic, że akurat Aftershocka nikt nie miał i to był trochę problem, ale zabiliśmy dwa na dwa ich. Musieli wołać kolegów cały czas.
Dokładnie.
Ej, ale clean były te ulty, no.
Według mnie było super, jestem zadowolona i wygraliśmy.
Musisz przyznać, że clean siadały ulty.
<laughs> Hej, jestem już w domu i za nami pierwszy dzień e, wieczoru gwiazd, weekendu, weekendu gwiazd, sorry, weekendu gwiazd. Łatwiej na to mówić po prostu polskie All-Stary, może przy tym zostanę. Tak czy siak, wiem, że widownia dopisała, każdy zadowolony. E, ja sama uczestniczyłam w czterech z sześciu. Byłam pierwotnie wpisana do pięciu, ale zrezygnowałam z kalambur, bo to też troszkę nie chciałam przesadzać z moją obecnością. Oraz miałam spódniczkę, to wiadomo, jakieś tam pokazywanie troszkę mi ogranicza, nie? Tak czy siak, jestem zadowolona z mojego jeden na jeden, chociaż no, przyznaję te, te fleszyki czasami, no, <laughs> troszkę pod inta, ale wyszło, więc się cieszę. Nie wybaczę sobie do końca życia tego T F T, ale już wtedy byłam, przyznaję się, tak zestresowana, próbowałam trochę to ukrywać, ale chyba, bo i tak widać, jak czasami na transmisji tak zaciskam mocno zęby ze stresu. I tak samo przez ostatnią grę już pięć na pięć, gdy grałam z tabasko na bocie, tak mocno zaciskałam zęby, że teraz do teraz mnie cała szczęka boli, cała głowa po prostu. Mam ogromną migrenę. I także biorę tabletki, woda się leje, zrobię sobie kąpiel i przygotuję się na jutro, ponieważ jutro chcę zrobić szybkiego streama przed wyjazdem, bo obiecałam wam, że zrobię i nie mam serca wam, was oszukać, was nie, nie dotrzymać obietnicy. E, tak czy siak, wracając z T F T, no jestem smutna i jestem zawiedziona sobą, ale wiem, że normalnie bym tak nie zagrała, bo <laughs> dwie szpatule z misklik, Boże, miskliknęłam i temek, jest mi głupio! Ale no, jeśli robię aż tak złe rzeczy, to chyba widać, że to jest e, wina stresu raczej. I mam nadzieję, że w końcu się troszkę przyzwyczaję do takich eventów, bo to już nie ukrywam, któryś event za mną, chociaż to jest taki, e, taki bardziej, jak to się mówi, e, oficjalny, taki duży, wielki event i no troszkę mnie zżarł stres, ale tak czy siak mi dobrze, byłam w otoczeniu bardzo super osób, które oni wyczuwali, oni wyczuwali, że troszeczkę jesteś tak trochę do tak <laughs> ręka leci i tak dalej. I każdy starał się jakoś tam, no miłe słówko poszepnąć i tak dalej, więc bardzo miło z ich strony, w ogóle tam są wszyscy mega mili i sympatyczni, więc jeśli ktoś się wstydzi podejść do, albo boi podejść po zdjęcie do kogo, jakiegokolwiek gracza, influencera, bla bla bla, to nie macie czego się bać, oni, każdy jest miły, przysięgam, każdy. Więc ja teraz padam, e, idę, wskakuję do wanny i widzimy się jutro. Chciałabym e, część streama nagrać i na streamku powlogować, zobaczymy jak wyjdzie. Także dobranoc i widzimy się jutro.
I live inside my own world of make-believe.